Czy spałam dzisiaj dobrze? Wygląda na to, że tak. <laughs> What the fuck is this? Coffee. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że te naczynia na mnie czekały. Przyniosłam im gąbkę. Zielona czy żółta? Nie chcecie wiedzieć, czego nie zrobiłam wczoraj. Nie wyjęłam z torby surowej ryby. Wiecie, co to znaczy? To opakowanie jest teraz... Pewnie jak je otworzę, to po prostu wybuchnie. Okej. Sera też widzę, że nie wyjęłam. Może wymienisz Jowicka to, co zrobiłaś, a nie to, czego nie zrobiłaś wczoraj, perfekcyjna pani domu. Smak kawusi w czystej kuchni to jest... Sheraton! Sheraton! Dobra, jest 6:27. Lewa wolna, prawa. To jadę! Póki mam jeszcze zasięg, to sobie trochę do Was pogadam. Czy boję się tak sama jeździć na tripy? A czego się tutaj bać? Pamiętajcie, że manifestujecie to, o czym myślicie. Ja nie myślę o tym, że się coś stanie. Ja nie przyciągam tego, co ewentualnie mogłoby się wydarzyć, bo to jest totalnie bez sensu. Ja manifestuję o to, czego chcę i czego potrzebuję, co jest dla mnie najważniejsze. Bo jeżeli jest ci niewygodnie, sam sobie ten dyskomfort sprawiasz. Wasz umysł ma tak potężną, to jest tak potężna broń. Ja manifestuję jutro o piękny wschód słońca, o spokój, o naturę, bo sama wiem, że sobie to zapewnię. Więc ty nie myśl wcale o negatywach, nie przyciągaj tego, co by było gdyby. Coś takiego nie istnieje. Pamiętaj, że zawsze znajdziesz się w położeniu i otrzymasz to, czego potrzebujesz. Na samej trasie uderzyłam w ptaszka. Nie skończyło się to chyba dla niego dobrze. Zajechałam na stację benzynową, to zobaczyłam krew na szybie. Pewnie połamał skrzydełko.
Możliwe, że się zastanawiacie, dlaczego ja do Was mówię o tej całej manifestacji. No z jednego bardzo ważnego i prostego powodu. Nie wprowadzacie nic nowego, nie myślicie o tym, co pozytywnego mogłoby się przydarzyć, tylko cały czas sobie wyświetlacie ten negatyw, o którym tak gadałam. Więc tak naprawdę sami sobie wprowadzacie ten negatyw w życie. To nie jest tak, że jest na Was zrzucona jakaś klątwa, czy było Wam dane akurat być w takim i takim miejscu o takiej i takiej porze. Absolutnie nie. Coś takiego nie istnieje. Mówię do Was, póki jeszcze mam zasięg, specjalnie wyszłam z samochodu, bo później prawdopodobnie go nie będę miała i będę kręcić. Więc ja Ci radzę tak naprawdę na dzisiaj, mamy niedzielę, nie wyświetlać sobie tego, co stare, tylko wsadzić nową płytę i zacząć myśleć o tym, co jest dobre i o tym, co Ty chcesz, żeby do Ciebie przyszło, bo to jest naprawdę bardzo proste. Chcę też życzyć Wam wspaniałego dnia, bo jest naprawdę super pogoda. Nie zmarnujcie go. Hej! No hej! Dobra, ja już jestem na spocie kempingu. <laughs> Cieplutko jest. Już mam funfla. Idę teraz po rzeczy i się rozbić. Oddałam już dowód do spisania. Fajno! Już się nie mogę doczekać. Ogólnie rzecz biorąc, to ja nie mam żadnego spraya tylko na komary, bo tego się obawiam, że może mnie coś pogryźć, ale w sumie to nie. Wiecie, co ja wam powiem? Ja nawet nie sprawdziłam, czy ten namiot jest kompletny od ostatniej podróży. Ostatnim razem on był w Międzyzdrojach nad morzem 4 lata temu. 4 albo 5 lat temu. <laughs> No nic, zobaczę, jak to wygląda.
Mamy to. <laughs> Teraz idę tylko po resztę rzeczy i idę się gdzieś przejść. Idę jeszcze odebrać dowód osobisty i zapytać się o rozliczenie. Dobry? Chyba będzie dobrze. Jest, słuchajcie, godzina równo 6. Ja przespałam całą noc i ogólnie troszeczkę zmarzłam, jak mam być szczera. Jak się kładłam, to już myślałam o tym, żeby napić się tej ciepłej kawy. Podlinkuję Wam na pewno to miejsce, w którym ja nocowałam na kempingu. Ono nie jest jakieś drogie i wygórowane, ale jest bardzo czysto i jest schludnie, tak jak Wam pokazywałam na tym nagraniu wczoraj. Zaraz Wam powiem, ile w sumie wynoszą koszta za 24 godziny na tym kempingu. By the way, to już się oblałam kawą. Nie byłabym sobą przecież, nie? Jeśli chodzi o pobyt, to w całe koszta wchodzi podatek za zakwaterowanie jednego gościa. Jest to cena 20 koron. W cenę też wchodzi namiot, który jest płatny. Przyjeżdżasz ze swoim namiotem. Na pewno na miejscu można też wypożyczyć namiot, jeśli nie posiadacie. Za namiot wychodzi 120 koron. Dodatkowe 100 koron wychodzi również za samochód, ponieważ wjeżdżasz samochodem na prywatną posesję. Wchodzi też tutaj taka usługa jak gość za 120 koron. Nie jestem do końca pewna, za co jest pobrana ta opłata. W każdym razie za całość łącznie wychodzi 360 koron, czyli w przeliczeniu na złotówki razy 0,17 to wychodzi 61 zł i 20 groszy za taki cały pobyt, za to, że możecie sobie korzystać z całego tego miejsca, również z pryszniców, z łazienki. Wszystko jest do Waszej dyspozycji. Także tak wyglądają koszta. 61 zł i 20 groszy za 24 godziny. Czy jest to drogo? Nie jestem pewna. Raczej nie jest drogo. Wydaje mi się, że w Polsce nad morzem jest dużo drożej. To tylko tak informacyjnie. Nie jestem też zbytnim jakimś znawcą, bo nie biwakuję za dużo. Zrobiłam to tak naprawdę dla Was. Dałam Wam opcję wyboru. Wpadłam na ten pomysł, więc to wyszło ode mnie. Byłam zmuszona do tego, żeby tak naprawdę przyjechać. Przyjeżdżając na taki kemping, Jedyne, co mam w głowie, to to, że jednak ja to jestem bardzo wygodną osobą. Jednak nie lubię spać na ziemi. <laughs> Jakkolwiek by to nie brzmiało. Preferuję sobie jednak kawę z ekspresu rano, no ale jest to bardzo fajne odbicie się od takiej codzienności. Dobrze jest sobie wypić taką parzochę, fusy między zębami. <laughs> I like it. Czy bym powtórzyła taki wypad? Mogłabym, jak najbardziej, ale na razie nie mam na to ochoty. <laughs> Na razie jedyne, na co mam ochotę, to przyjazd do domku. Muszę spakować wszystkie rzeczy, spakować ten namiot. Pewnie zajmie mi to jakieś, nie wiem, 10-15 minut. Dopiję sobie jeszcze tylko kawusie. Chcę na pewno iść już pod swój prysznic, skorzystać ze swojej łazienki, bo to są takie naprawdę prozaiczne rzeczy, do których jednak się tęskni przy takim wypadzie. Myślę, że na pewno każdy z Was coś takiego odczuwa, jak gdzieś nocuje poza domem. Także ja ogólnie zakończam swoją biwakową przygodę po tych niespełna 20 godzinach. Pamiętajcie, że wszystko to, co robię, to tak naprawdę robię dla Was. Mogłabym to zrobić dla siebie, ale Wy jednak jesteście dla mnie dużo większą motywacją, także jeśli nie obserwujesz mnie, to fajnie będzie, jeżeli zostawisz coś po sobie, możesz zostawić komentarz, lajka, cokolwiek. Ja będę się na pewno skłaniała ku temu, żeby właśnie robić takie tripy. Także ja Wam bardzo dziękuję, że ze mną byliście. Ja teraz dopijam sobie kawusie, pakuję swoje manatki i spadam, bo mam dzisiaj w planach naprawdę dobry trening. Jestem wyspana, zregenerowana, orzeźwiona. Dzisiaj nie miałam z rana zimnego prysznica na głowę, ale taki rześki poranny wiaterek też dobrze robi. Także dzięki Ci bardzo za obejrzenie tego klipu do końca i mam nadzieję, że zostawisz coś po sobie. A jak nie, no to well. Dzięki, pa! Będzie dobrze, ale w domu najlepiej. Czy brakuje mi rąk? Tak.